Funkcja f określona jest następującym wzorem. My musimy obliczyć dwa tysiące czternastą pochodną funkcji f. Żeby rozwiązać to zadanie, to najpierw rozwiążmy inne, bardzo podobne, ale jednak nieco prostsze zadanie. Napiszmy tak. Niech funkcja g od x będzie określona wzorem, w którym występują te pierwsze trzy czynniki występujące we wzorze funkcji f, czyli g od x to się równa z definicji x plus jeden razy jedna druga x plus jeden razy jedna trzecia x plus jeden. I polecenie jest takie, żeby znaleźć trzecią pochodną funkcji g. No to napiszmy, że szukamy g prim prim od x. To się równa nie wiemy ile. I teraz tak, nie ulega wątpliwości, że funkcja g to jest funkcja wielomianowa. Którego stopnia? No trzeciego. No i teraz pytanie jest takie, jaki jest współczynnik, ile wynosi współczynnik stojący przy x w potędze trzeciej? No on będzie równy jeden razy jedna druga razy jedna trzecia. No to napiszmy to, że g od x to się równa jeden razy jedna druga razy jedna trzecia razy x w potędze trzeciej plus i te kolejne xy, które wystąpią tutaj, już będą w niższych potęgach, czyli tu możemy mieć x kwadrat, możemy mieć x, możemy mieć wyraz wolny. Czyli napiszmy, że to się równa a razy x kwadrat plus b razy x plus c. Gdybyśmy chcieli ustalić, ile wynoszą te współczynniki a, b oraz c, no to trzeba by użyć brutalnej siły i po prostu wymnożyć te nawiasy, ale nie jest to w tym momencie istotne, ile dokładnie wynoszą te liczby a, b i c. Ważne jest, że to są jakieś liczby rzeczywiste. No to napiszmy, że w nawiasie, że a, b oraz c to są jakieś liczby rzeczywiste i tylko tyle nas w tym momencie interesuje. Ok. No to stąd wynika, no i policzmy pierwszą pochodną funkcji g. G' od x to się równa jedna druga razy jedna trzecia, pochodna z x do trzeciej, no to jest trzy x kwadrat. Plus a razy, plus pochodna z ax kwadrat, no to będzie dwa a x, plus pochodna z b razy x to będzie plus b, no i pochodna ze stałej to jest zero. Czyli pierwsza pochodna funkcji g jest równa właśnie tyle. No to teraz policzmy drugą pochodną. G' prim od x to się równa jedna druga razy jedna trzecia razy trzy, pochodna z x kwadrat no to jest dwa x, plus pochodna z dwa a x to będzie po prostu dwa a, no i pochodna ze stałej to jest zero. No to policzmy teraz trzecią pochodną. G' prim od x to się równa jedna druga razy jedna trzecia razy trzy razy dwa, pochodna z x to jest jeden, no i pochodna ze stałej to jest zero. W takim razie trzecia pochodna funkcji g jest równa ile? No, trójki się kasują, dwójki się kasują i otrzymujemy po prostu jeden. No i myślę, że teraz już dosyć łatwo jest zauważyć, że podobnie jak trzecia pochodna funkcji g jest równa jeden, tak samo dwa tysiące czternasta pochodna funkcji g będzie równa jeden. Dlaczego? No, napiszmy, że F od x to się równa. No i funkcja f to jest funkcja wielomianowa którego stopnia? No dwa tysiące czternastego stopnia, ponieważ tutaj mnożymy przez siebie dwa tysiące czternaście czynników i każdy z tych czynników jest pierwszego stopnia. No i teraz spróbujmy ustalić, jaki jest współczynnik stojący przy najwyższej potędze. No on będzie równy jeden razy jedna druga, razy jedna trzecia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, aż do jeden przez dwa tysiące czternaście, czyli możemy napisać, że f od x to się równa jeden podzielić przez dwa tysiące czternaście silnia razy x do potęgi dwa tysiące czternaście. Te kolejne x, które tutaj wystąpią we wzorze ogólnym funkcji f, już będą niższego stopnia, czyli możemy napisać, że tu mamy plus a jeden razy x do potęgi dwa tysiące trzynaście plus e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a dwa tysiące trzynaście razy trzynaście, oj, razy x i jeszcze plus a dwa tysiące czternaście, gdzie te liczby a i należą do zbioru liczb rzeczywistych dla i równego od jeden do dwa tysiące czternaście. No i teraz, jeżeli zróżniczkujemy tę funkcję f dwa tysiące czternaście razy, to wszystkie x się skasują i otrzymamy co tak naprawdę? Napiszmy, że f dwa tysiące czternaście pochodna funkcji f od x jest równa jeden podzielić przez dwa tysiące czternaście silnia razy dwa tysiące czternaście silnia. Czyli to się równa po prostu jeden. Czołem Wielkiej Polsce i ku chwale ojczyzny.